Nazywam się Marcin Masny i kłaniam się Państwu w poniedziałek dwudziestego czwartego października roku tysiąc, nie tysiąc już, dwa tysiące. Niesamowite, jak ten czas leci. dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jednak większość mojego życia przypadła na poprzednie tysiąclecie. W, nie wczoraj, przedwczoraj, na weekendowym wypadzie do Przemyśla nasz niezastąpiony prezes Kaczyński postanowił wejść w buty i w narrację lewicy i oświadczył, że mieszkanie jest prawem, a nie towarem. No i że nie bardzo im się udało zbudowanie setek tysięcy mieszkań, bo zbudowali ich tylko trzydzieści chyba tysięcy, czterdzieści tysięcy, tak? czterdzieści tysięcy tych mieszkań takich niby, co miały być tańsze państwowe, z pomocą spółek rządowych. No i że powinno ich być przynajmniej trzysta tysięcy więcej, bo planowali czterysta tysięcy. Wyszło im o zero mniej. No to było od początku jasne. Kto, kto wie, <laughs> kto, kto patrzył brzuchem, a nie uchem, przepraszam, nie, kto patrzył uchem, a nie brzuchem, nie, kto słu-, dobrze, kto, kto dobrze się, z tymi frazeologizmami mam jakieś kłopoty. Polski język, trudny język. W każdym razie, kto widział, co się dzieje, to wiedział, że to jest niemożliwe. Minęło siedem lat rządów PiSu, ich mieszkań nie ma, ale to nawet nie o to chodzi. Ja chcę Państwu powiedzieć z całą pewnością, na jaką mnie stać, że mieszkanie jest towarem, a nie prawem. <clears throat> Dlaczego takie hasło, że jest prawem, a nie towarem, może mieć teraz powodzenie? No dlatego, nie dlatego, że, że tak powinno być, że tak jest z natury rzeczy i tak dalej. Nie, dlatego, że mieszkania są bardzo drogie i niedostępne. I to jest, domy, mieszkania generalnie są niedostępne w znacznej części świata. Wszędzie tam, gdzie w ogóle coś się dzieje, gdzie jest jakiś obrót, gdzie jest jakieś w miarę jakie takie bogactwo. No oczywiście mieszkanie w, no, w Rio de Janeiro, w faweli, czy szałas dzikusa na Borneo nie są problemem w ogóle finansowym, bo tam nawet za bardzo obrotu pieniężnego może nie być. Natomiast problem jest wszędzie indziej. No a, a tamci to niestety, to, to na szczęście tak naprawdę w naszej cywilizacji już jest znikomy margines ludzkości. Dlaczego jest tak drogo? Dlaczego są niedostępne te mieszkania? No jeszcze powiem, że miejscami są dostępne, bo Znana, znany jest przykład Austrii rządzonej przez socjali-, socjaldemokratów od lat, no z przerwami oczywiście, ale od lat stu, gdzie, zwłaszcza w Wiedniu, który był, miał władze miejskie, socjaldemokratyczne, <clears throat> To w ogóle skomplikowana historia, ale, ale generalnie przeważnie to, to, to było miasto socjalistyczne od stu lat i tam rzeczywiście mieszkania są dostępne dla wszystkich. Ale takie miasto jest jedno na świecie i to jednak kosztuje, kogoś to kosztuje. Tak? To znaczy są to, to, że te mieszkania są dostępne i tanie, że czynsz jest tam tańszy, niższy niż gdziekolwiek, nawet niż w Polsce, a zwłaszcza znaczy niż, niż powiedzmy w miastach dużych polskich, no to jest albo utracony zysk czyjś, albo czyjaś strata, nie ma siły, bo w dużym mieście europejskim czynsz musi być wysoki. A dlaczego musi być wysoki czynsz oraz dlaczego musi być wysoki, wysoka wartość samej nieruchomości? Dlatego, że banksterzy drukują sobie pieniądze i muszą w coś inwestować. Drukują te pieniądze dla siebie. Od kiedy mogą drukować bez ograniczeń, to drukują dla siebie bez ograniczeń. Nam, szary, szaraczkom, wypuszczają te pieniądze na procent. I to tak tylko ciurkają, ciurkają, bo nie każdego, nie każdemu pożyczą. No, były takie momenty, kiedy drukowali bardzo dużo i pożyczali każdemu, na przykład w Ameryce, właśnie na mieszkania. I okazało się, że na tym marnie wyszli, bo ludzie nie spłacali, więc banki się rozjechały. To był dwa tysiące siódmy rok i, i tego nie chcieliby teraz banksterzy powtórzyć. Więc nie pożyczają byle komu. W Polsce mieliśmy akcję, wstrzymaną akcję kredytów na domy, tak zwanych hipotecznych kredytów, wstrzymaną w dwa lat, ponad dwa lata temu. Na jakiś okres banki zaczęły bardzo płakać. Wtedy chciały pieniążków nawet od Glapińskiego, tak, żeby bank, Narodowy Bank Polski, prawda, zasponsorował im te utrzymanie zatrudnienia, wysokie pensje, możliwości inwestowania i tak dalej. No, to, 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 to się skończyło, bo no, polityka, polityka globalna i polska umożliwiła bankom udzielanie kredytów. Polacy się na nie rzucili na moment, no i odwrócili się od nich, jak się zaczęły podwyżki stóp procentowych. I znowu banki płaczą. No ale to nie zmienia faktu, że ceny nieruchomości są napompowane nieprzytomnie, ponieważ są, nieruchomości są towarem inwest-, dobrem inwestycyjnym. Są dobrem inwestycyjnym pewniejszym, by się wydawało, niż akcje czy obligacje rządów, obligacje korporacji, czy tam jakieś bardziej w ogóle zupełnie ryzykowne, takie, takie jawnie ryzykowne papiery, rozmaite instrumenty finansowe.
Nieruchomość jest. Sęk w tym, że jeżeli ktoś tam ma za dużo pieniędzy i te pieniądze są lokowane w funduszach, które inwestują na rynku nieruchomości, te fundusze kupują, jak wiemy, od razu całe osiedla w Polsce i nawet jeżeli kupią tych, tego, tej, tego na tym rynku, kupią po prostu tam parę procent tego rynku, to wystarczy, żeby podbiły ceny nie o parę procent, tylko o na przykład sto procent. Ponieważ cenę narzuca ten, kto, ten, kto płaci więcej. Kupują za, du- za duże pieniądze, potem wynajmują albo nawet trzymają ten beton niewynajęty. Pustostanów jest w Polsce bardzo dużo, bodajże kilkanaście procent, ale ktoś może mnie poprawić. Kilkanaście procent domów i mieszkań stoi bez, bez, bez mieszkańców, mimo że są Ukraińcy, mimo że szukają tych lokali Polacy po prostu i płacą jakieś kosmiczne pieniądze za, za najem, to, to, to tutaj to, to te mieszkania stoją. No bo komuś się nie chce po prostu. Ma, czeka, czeka na zmiłowanie, po prostu miał miliardy, <laughs> zainwestował w beton i, i cieszy się, że nie traci na bieżąco, bo, bo nie zainwestował w akcje na przykład, a rynek akcji się rozsypuje od prawie roku. Więc, więc co? Więc po prostu te mieszkania są przewartościowane. Im bliżej centrów bogactwa, tym bardziej są, tym, tym są droższe i tym większa jest różnica między ceną, która byłaby w naturalnym, na naturalnych warunkach rynkowych, a ceną, która jest. Ta różnica w Londynie jest gigantyczna, dlatego spadki cen nieruchomości londyńskich przy normalizacji, przy tej normalnej deflacji, którą tutaj tam już dwa lata temu co jakiś czas wieszczyłem i ona oczywiście musi nastąpić kiedyś, ta, te spadki cen muszą być bardzo wysokie, ogromne w Londynie, w Warszawie też będą duże, pod Warszawą będą mniejsze, zależy gdzie, no w miejscowościach rezydencjonalnych będą to spadki duże, w Piasecznie będą mniejsze, a gdzieś tam na jakiejś wsi, gdzie mieszka trochę tylko warszawiaków, te spadki będą jeszcze mniejsze. No a gdzieś w ogóle na, na ścianie wschodniej nieruchomości nie zmienią ceny, bo tam w ogóle nie ma nabywców, więc tam w zasadzie nie, nie ma cen transakcyjnych. Nie wiemy, jakie są ceny transakcyjne pod Zamościem, no może z wyjątkiem jakichś tam miejscowości właśnie takich atrakcyjnych, tam, tam są takie atrakcyjne miejscowości, tam Zwierzyniec na przykład. Ale, ale już na przykład no, pod Łosicami jako żywo nie ma atrakcyjnych miejscowości, więc tam ceny się nie, nie zmienią. Tam stoją domy, stoją, są siedliska, których nikt nie zasiedla i od, od lat po prostu mają cenę zero, no bo <laughs> nie ma transakcji.
I to jest, yy, to jest problem. Te ceny, yy, mieszkania są niedostępne, ponieważ banksterzy mają, mogą sobie drukować pieniądze. Jak przestaną sobie drukować pieniądze, już teraz ten, to się zaczyna, to ceny nieruchomości muszą spaść. I to tam, gdzie są najpotrzebniejsze, czyli w tych wielkich miastach, spadną najbardziej. Kto tam zainwestował w nieruchomości, ten na tym straci. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że adwokat, który od dwudziestu lat kupuje sobie całe tam pakiety, tam te, te, te tam takie w teczkach po prostu ma te mieszkania poukładane w szufladach. Mieszkania tam, domy, kamienice stare i tak dalej. No adwokat może nie mieć dostatecznej, dostatecznego rozeznania, żeby wiedzieć, że wartość, którą sobie, którą przypisuje obecnie tym, temu, tym, tym nieruchomościom, spadnie gwałtownie, jak, jak to się wszystko zawali. No to się zawali. Oczywiście miało się zawalić piętnaście lat temu i się nie zawaliło. Udało się ten bal, chociaż już nie taki wesoły, przedłużyć o piętnaście lat. A czy się uda dalej? No pewnie jeszcze chwilę się uda. Ale to już niekoniecznie bardzo długo. W każdym razie Kaczyński już nie zbuduje żadnych trzystu tysięcy mieszkań, nawet trzydziestu tysięcy nie zbuduje. To te, takie tylko gadanie. Natomiast no, skompromitował się kompletnie w oczach no, takich powiedzmy konsekwentnych, konsekwentnych prawicowców, a także w oczach tych, którzy dzierżą pieniądze, bo oni wiedzą, jak jest. Jeżeli ktoś obraca dużymi pieniędzmi, jest na tym rynku nieruchomości obecny i tam coś działa, no to wie, że to, co gada Kaczyński, to są bzdury. Po pierwsze, mieszkanie nie jest prawem, po drugie, nie może <laughs> być prawem, no chyba że mamy Wiedeń, ale jak mówię, to jest wyjątek jeden chyba na całym świecie. Coś jeszcze chciałem powiedzieć o, o tych nieruchomościach i o Kaczyńskim, ale chyba zapomniałem. No na pewno zapomniałem, skoro nie wiem. Więc kończę na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. No i proszę docenić miniaturkę, na której Kaczyński z wielką głową wiesza flagę anarchistyczną, czarną na balkonie. To jest chyba na, na Wilczej, jest ten taki, taki skład. Tam czasem przechodzę. Nie widziałem tam Kaczyńskiego, ale widziałem tam chyba właśnie tę płachtę z napisem kiedyś. Ale może to nie jest ten skład, bo tam jeszcze chyba na, no jest na Pięknej jeszcze coś jest chyba, tak? Może ktoś z Państwa z Warszawy wie więcej niż ja na ten temat. Proszę Państwa o kciuki w górę, proszę o subskrypcję i do zobaczenia. A dzieje się bardzo dużo, więc na pewno będą donosy albo z frontu jednego, drugiego, trzeciego frontu, albo z frontu finansowego.